Upał trzydzieści jeden stopni, duszno i parno. Słoneczko ładnie świeci, tylko przez listki mniej widać. No niebo jest, tak można powiedzieć, bezchmurne, jest tam troszeczkę chmurek. Takie chmurki to są cienkie. Wieje przyjemny wiaterek. Tutaj jest, jest też ładnie niebo. Tutaj, gdzie, gdzie rosły baziokotki, listki są, ale na niektórych, na, na większości gałęziach nie ma. Więc podsumowanie. Upał trzydzieści jeden stopni, duszno, parno, przyjemny wiaterek.